Klimatyzator może stać wewnątrz pomieszczenia, a gorące powietrze jest usuwane na zewnątrz. Standardowa efektywność schładzania, w pomieszczeniu panuje lekkie podciśnienie. Klimatyzator może stać na zewnątrz i tłoczyć zimne powietrze do pomieszczenia. Efektywność chłodzenia większa o około trzydzieści procent i znacznie cichsza praca. W pomieszczeniu lekkie nadciśnienie. Klimatyzator może stać w pomieszczeniu, pobiera powietrze robocze z zewnątrz i usuwa ogrzane na zewnątrz. Dwie rury. Cichsza praca i efektywność sześćdziesiąt procent wyższa od standardowej. Porównywalna z typowym klimatyzatorem stacjonarnym typu split. Ciśnienie pozostaje bez zmian.